Rolników.
Igor jest? Kinga? Kinga też jest.
Przyjmuję ten chleb jako dar ciężkiej pracy rolników z naszej ziemi i obiecuję, że będę dzielił go równo i sprawiedliwie. Dziękuję bardzo.
Teraz nastąpi przekazanie miodu przez przedstawicieli Rejonowego Koła Pszczelarzy w Nidzicy.
W imieniu Rejonowego Koła Pszczelarzy w Nidzicy chciałbym panu burmistrzowi przekazać te skromne dary te, tej wspaniałej, trudnej pracy naszych pszczół z naszego powiatu. Pozdrawiam wszystkich pszczelarzy.
Dziękuję. Pszczółki, tak jak rolnik, muszą od rana do wieczora pracować wtedy, kiedy się da. Wtedy, kiedy nie można, muszą niestety przesiedzieć w ulu, ale jak tylko słońce zejdzie, do roboty. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie. Pan, szanowni Państwo, teraz pan burmistrz Nidzicy, pan Jacek Kosmala, wręczy pamiątkowe statuetki starostom tegorocznych dożynek. Starościna dożynek pani Joanna Skibińska. Starosta dożynek pan Krzysztof Skibiński.
Gratuluję.
A w tle Igor i Kinga.
Panie Stanisławie. Drodzy Państwo, ja wiem, że jak tutaj weszliśmy po schodkach, to Państwo sobie myśleli, czy to są wybory Miss i Mistera? Bo to jest przykład tego, że można łączyć życie rodzinne z zawodowym. To jest przykład tego, że nasze rolnictwo będzie miało się na pewno dobrze, bo skoro mamy takich rolników, to głód nam nie grozi.
Szanowni Państwo, jeszcze raz powtórzę. Pani Joanna Skibińska, pan Krzysztof Skibiński, starostowie tegorocznych dożynek.
Dobrze, Państwo zostają. Usiądźcie tutaj.
A o zabranie głosu proszę pana burmistrza Nidzicy, pana Jacka Kosmalę.
Zakończyła się msza święta. Szanowni Państwo, za chwilę przystąpimy za moment do dalszych uroczystości. Przypominam, dzisiaj dożynki gminne w Nidzicy. Myślę, że już na samym wstępie są powody do zadowolenia, do dumy z naszych rolników. Przypominam, że po raz pierwszy takiej ilości siedemnaście stoisk. Przypomnę, bo myślę, że warto. W tym roku sołectwo Bolejny z sołtysem panią Brygidą Majewską wystawiają i wieniec, i stoisko. Sołectwo Dobrzyń, Mirosław Sopka, sołtys, wystawiają stoisko. Sołectwo Frąknowo również stoisko, Alina Zgorzelińska. Nazwiska, które podają, to są nazwiska sołtysów aktualnych tych sołectw. Sołectwo Jabłonka i wieniec i stoisko. Pani Alicja Olszowa.
Drodzy Państwo, e, mamy jeszcze szczególnego gościa, prezesa Warmińsko-Mazurskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Panie prezesie, proszę pomachać. O, po, gorące brawa, proszę. Dostałem prezent, a nie przywitałem. Takie małe fapa.
To ja witam pana prezesa serdecznie i, i czekam. Znaczy nie, no, na prezent nie czekam, żartowałem. Natomiast Waldek, witam ciebie też, bo ty, w końcu kto cię będzie witał lepiej niż ja? Był wójt gminy Janowiec Kościelny, pan Waldemar Szymański. Yy, przepraszam, Janowo, oczywiście. Tak się patrzę. Skończyłem na Jabłonce. Kamionka, pan Grzegorz Rzeźnik. Wieniec, Kanigowo i wieniec i stoisko. Pani Maria Nowicka. Sołectwo Łyna, pan Tadeusz Rogowski i wieniec i stoisko. Łysakowo i wieniec i stoisko, pan Kazimierz Łuźniak. Napiwoda, Leszek Pepłowski, stoisko. Orłowo, Beata Kacprzycka, wieniec. Piątki i stoisko i wieniec. Jarosław Juchniewicz. Piotrowice, Anna Kowalewska, wieniec. Szerokopaś, Sylwia Wiśniewska i wieniec i stoisko.
Waszulki, Anna Lewikowska, Wieniec, Wietrzychowska, Wietrzychowo, Mariusz Sznarbach i Wieniec i Stoisko. Wiknoch, pani Halina Wójcik i Wieniec i Stoisko. Wólka Orłowska, Stoisko, Sylwester Rutkowski. Zagrzewo, Zbigniew Kawiecki i Stoisko i Wieniec. Załuski, Kamil Just i Wieniec i Stoisko. Zimna Woda, Lech Hartasiński, Wieniec i Stoisko oraz Żelazno.